Niepozorne miejsce. O, Werson. <laughs> To jest oznakowany szlak.
Mamy to.
A, znaleźliśmy. Jak ci się podoba na szlaku?
Zobaczymy.
<laughs> No, no to idziemy. Eee, nasz cel to Kriwiań.
cztery piętnaście. Tutaj.
O, cztery piętnaście.
Mój cel to siku teraz.
Tak. No, będzie fajnie. Zobaczymy. cztery piętnaście zrobimy w trzy i pół godziny. trzy i pół z powrotem.
Ile?
Gituwa. O. Słowacja. No i co, bardzo ładnie, już mi się tu podoba. <laughs> Woda szumi. Dzięcioły śpiewają. Jest nieźle. Kiedyś...
Zapominam dać ci jeszcze termos do, noszenia, do noszenia, że te kanapki.
Och, no! Kiedyś kupię sobie statyw. To będzie dobry dzień. Żeby się w drugą stronę nosić. O, już! Miejscowa. O kurde. Jest dużo możliwości. No, na Słowacji jeszcze nie byłem. W Tatrach. Także coś nowego. Fajnie. A że Wiktoria jest?
Tak, ja mówię osiemnaście. Chyba razy dwa.
Bardzo ładnie. Mamy godzinę dziesiątą trzydzieści. To jeszcze dwie i pół godzinki na szczyt. Jeżeli urwiemy solidnie.
Dobra.
Aha, no, to jak bardzo solidnie urwiemy. <laughs> Na dwunastą. Według time'u tamtego to na trzynastą trzydzieści. A, może być.
Zobaczymy.
Mógł się przydać. Koniec z żartów. Chodźmy tam na zakręt, zobaczymy, jak wygląda reszta. Sam na to wpadłem.
Na pewno.
Zróbmy tak. Ładnie. Mocny początek. Tam, od tej strony tam. Słońca nie ma, to wiadomo, śnieg. Jeszcze kawałek jest, godzinka do dwunastej. Ambitny, ambitny cel. Ale damy radę.
Ruchy zielenice.
<laughs> Trasa łatwa, przyjemna. Dużo prościej. Wysokość ta sama jak na Rysy, a dużo prościej się idzie chyba dla każdego. Każdy by sobie mógł tu wejść. Zobaczymy, jak tu na końcu. Ale wygląda też nie najgorzej. I tam się połączymy z zielonym szlakiem, który idzie tamtędy. Była opcja tamtędy iść. Chyba troszkę krótsza trasa, ale wybraliśmy niebieski szlak. Kurde. No dobra, a przejdę jakoś tędy? Pomyłka. Tamtędy trzeba przejść z tamtej strony skały. Poszliśmy za chłopakami, błąd. Znalazło się kilka osób na szlaku. Nie wiem, czy przejdę tędy. A, faktycznie. Werson, gdzie zginęłaś? Spinaj się, Wera, teraz za karę. Jak nie uwierzyłaś mi że, i chłopakom, że to jest dobra droga.
Muszę się...
<laughs>
Muszę się uczyć wspinaczki.
Dobrze, będziesz później na dole mi tak wymiatać.
Ale muszę sobie mieć rękawiczki, wiesz?
<sighs> Czy faktycznie tam będziemy musieli jeszcze zejść, czy to gdzieś tutaj? Nie wiadomo. Pizga wiatrem, śniegiem. Zrobiło się troszkę pochmurno, jeszcze będzie po śniegu. Nie ma nagrywania, zimno w łapy. Oby widoczek się zrobił, jak będziemy na górze. Uuu. Jak się podoba? Werson, uśmieszek.
Eee.
<laughs> Ale pizga. O, już kawałeczek jesteśmy. Kawał dobrej roboty. Proszę, Werson, prowadź.
Nie.
Dobra robota. Uff. No i co, Wera? Jesteśmy?
No.
dwunasta dziesięć, lekki poślizg dziesięciominutowy.
Ale to i tak wyprzedziliśmy to, żeby nie było.
Ale i tak jesteśmy godzinę wcześniej niż miało być. Super, śnieg, zimowe warunki. Najważniejsza słowacka góra.
Tak?
Tak, najważniejsza. Tu są jakieś pielgrzymki czy coś któregoś dnia, żeby wtedy lepiej tu nie przychodzić, bo mega dużo ludzi.
Ale fotki sobie bardzo nie zrobię.
Święta, święta góra. Pojedzone, zmarznięte. Możemy wracać. Możemy wracać?
Tak jest, w pełni sił.
Wracajmy. Nikt nie poprosił, żeby zrobić mu zdjęcie. Plus nie było. Nie zarobiłem pięć złotych. Trzeba będzie się trzymać. To tu piszę.
Oj, witaj Zora. Piknik na powrocie. Jeszcze kawałeczek. I koniec. Dotarliśmy. Dobra robota. dwa tysiące, prawie pięćset metrów. Szybko. Godzina piętnasta piętnaście. Kawał dobrej roboty.
Tak jest.
Dobre tempo.
sześć na dziesięć.
<laughs> dziesięć na dziesięć.
Nie ma mandatu.
Mandatów brak.
Wszystko gituwa.
Wszystko gituwa. Samochód jest.